Witam Was na kolejnej lekcji z języka tajskiego. Dzisiaj będzie o czasie przeszłym. Jeśli powiem ผมอยู่ประเทศไทย oznaczać to będzie, że ja mieszkam w Tajlandii. Bo mówię to w tym momencie. Hmm, może to też oznaczać, że ja mieszkałem w Tajlandii, jeśli na przykład opowiadam jakąś historię z przeszłości, no i to zdanie się pojawia, że w tym czasie mieszkałem dawno, prawda, mieszkałem w Tajlandii. Ale dla większej precyzji, że chodzi o czas przeszły, żeby było wiadomo, dodajemy odpowiednie słowa. Na przykład เวลานั้น w tamtym czasie, albo ในเวลานั้น ในเวลานั้น ผมอยู่ประเทศไทย mieszkałem w Tajlandii w tamtym czasie, albo ช่วงนั้น ช่วง okres, w tamtym okresie, na, albo ในช่วงนั้น w tamtym okresie ผมอยู่ที่ประเทศไทย w tamtym okresie mieszkałem w Tajlandii. Możemy też użyć innych tutaj przysłówków, na przykład วันนั้น วัน znaczy dzień, นั้น tamten dzień, owego dnia, tamtego dnia, albo ในวันนั้น. Możemy też powiedzieć ก่อน znaczy temu, wcześniej, przedtem, albo เมื่อก่อน to jest to samo. วันนี้ wczoraj. Zauważcie, że วัน tu jest dwa podwójne a, długie a, a tu jest krótkie. วัน znaczy dzień, a วัน znaczy dzień wczorajszy. วันนี้ wczoraj, albo เมื่อวานนี้ wczoraj. Tak samo. สัปดาห์ สัปดาห์ที่แล้ว tydzień ที่ który แล้ว już się skończył. แล้ว znaczy już, ที่ znaczy który. ที่ ma wiele funkcji. Tutaj oznacza który. สัปดาห์ที่แล้ว czyli tydzień temu. Tydzień, który się skończył temu. Albo możemy też powiedzieć tak samo. สัปดาห์ก่อน tydzień temu. ปีก่อน rok temu. ปีที่แล้ว rok, który już się skończył. Rok temu tak samo. Albo เมื่อปีก่อน เมื่อปีที่แล้ว เดือนก่อน miesiąc temu. Albo ห้าเดือนก่อน pięć miesięcy temu. ก่อนนี้ oznacza przedtem. Jakiś czas temu. ก่อนนั้น tak samo. Przedtem. No i tak możemy, właściwie one idą z reguły na początek, ale możemy też na koniec dać, ale żeby chyba nie pomylić za bardzo czasu teraźniejszego z przeszłym, raczej zalecałbym, żeby tutaj na początek dawać te przysłówki. Na przykład jeszcze mamy tutaj ช่วงนั้นผมพูดภาษาไทยทุกวัน W tamtym czasie, w tamtym okresie mówiłem po tajsku każdego dnia. คุณไปเที่ยวบ่อยๆ Ty jeździsz, podróżujesz często. Ale możemy powiedzieć na przykład e, Na przykład เมื่อก่อน wcześniej, คุณไปเที่ยวบ่อยๆ ty podróżowałeś często, czy podróżowałaś, czy podróżowaliście, prawda? Tutaj nie ma, czasownik nie zmienia formy swojej. Zależy wszystko od kontekstu właściwie. คุณกลับบ้าน กลับ znaczy wrócić, บ้าน do domu. ปีก่อน rok temu คุณกลับบ้าน albo คุณกลับบ้านปีก่อน Na koniec możemy dać, to jest krótsze trochę zdanie. No i tak samo, jak w czasie teraźniejszym zaprzeczamy. Właściwie do zaprzeczenia czasu przeszłego raczej używamy ไม่ได้ ผมไม่ได้อยู่ประเทศไทย Ja nie mieszkałem w Tajlandii, prawda? ผมไม่ได้พูดภาษาทุกวันภาษาไทยทุกวัน Nie mówiłem po tajsku każdego dnia, ale dla jeszcze większej precyzji mamy ในเวลานั้นผมไม่ได้พูดภาษาไทยทุกวัน i tak dalej. No i tak samo z innymi. Czyli to jest ten ไม่ได้ to jest taki zaprzeczony czas przeszły. Bardziej się to używa do czasu przeszłego niż do czasu teraźniejszego. Prawdopodobnie. No nie wiem, trzeba by było to policzyć, jak Tajowie y, używają, jak, które są formy częściej używane. E, jeśli chodzi o pytanie, no to tak samo. ในเวลานั้นในเวลานั้นผมอยู่ที่ประเทศไทยไหม Pytanie. Tak samo jak w czasie teraźniejszym. Ten czas, ten element pytający ไหม albo ใช่ไหม idzie na sam koniec. Czyli możecie sobie tutaj poćwiczyć e, z tymi e, wyrazami służącymi do tworzenia pytań i e, zaprzeczeń. Kolejny sposób tworzenia czasu przeszłego odbywa się poprzez dodanie słówka เคย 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 już znacie z wyrazu ไม่เคย, który oznacza nigdy. Ale jeśli nie użyjemy ไม่, to เคย będzie oznaczać, że, oznaczać, że coś się działo kiedyś w przeszłości. Bez precyzowania nawet tutaj, bez tych przysłówków, będzie to oznaczać, że to chodzi o czas e, przeszły. ผมเคยพูดภาษาไทย Ja kiedyś w przeszłości mówiłem po tajsku. คุณเคยมาที่นี่ Ty miałeś zwyczaj, przychodziłeś, ym, przychodzić, yy, miałeś zwyczaj przychodzić tutaj. Ale jeśli powiemy ไม่, to będzie ผมไม่เคยพูดภาษาไทย Ja nigdy nie mówiłem po tajsku. Prawda? Czyli tutaj mamy od razu przeskok na nigdy. คุณไม่เคยมาที่นี่ Nigdy nie mówisz, czyli nie miałeś zwyczaju mówić, nigdy nie, nie mówiłeś, nie umiałeś, czy nie chciałeś, coś takiego. No i pytanie ไหม albo ใช่ไหม na końcu. คุณเคยมาที่นี่ไหม I tak dalej.
Kolejny sposób wyrażania czasu przeszłego odbywa się poprzez dodanie ma. Ma znaczy przychodzić, ale tutaj oznacza jako od. คุณพูดภาษาไทยมานานแล้ว นาน znaczy długo, แล้ว już, czyli od długo już. คุณพูดภาษาไทยมานานแล้ว Ale możemy rozbudować to ma o เป็นเวลา เป็น znaczy być, เวลา czas. มาเป็นเวลา คุณพูดภาษาไทยมาเป็นเวลานานแล้ว Ty mówisz po tajsku od długiego już, od długo, od dawna już. ผมรู้จักคุณมาสองปีแล้ว Ja รู้จัก znaczy รู้จัก znaczy znać kogoś. คุณ ciebie ma albo มาเป็นเวลาสองปีแล้ว dwa lata już. Ja ciebie znam już dwa lata. No i y, tak samo może, możemy zaprzeczyć przez ไม่ albo ไม่ได้. Y, ผมไม่รู้จักคุณ no, มาเป็นเวลานานแล้ว i tak dalej. Albo ไม่ได้รู้จักคุณ i tak dalej. Kolejny sposób. Właściwie w, często spotkacie się w internecie czy w różnych pewnie opracowaniach, że แล้ว to jest czas przeszły, ale nic bardziej błędnego, ponieważ แล้ว oznacza już, dosłownie. Właściwie jeśli coś już się stało, znaczy, że odbyło się w przeszłości. Więc e, jeśli powiemy e, คุณกินข้าวแล้วหรือยัง Ty jadłeś ryż, czyli ty jadłeś już, czy nie jeszcze? ยัง znaczy jeszcze nie, หรือ lub. E, czyli tak, czy już jadłeś, znaczy czy zjadłeś w przeszłości, prawda? Czyli to แล้ว właściwie przenosi nas do przeszłości niejako, ale właściwie oznacza to już. E, คุณกินข้าวแล้วหรือยัง Jest to też pozdrowienie zarazem, czyli jeśli tak powiemy do kogoś, to oznacza to cześć, jak się masz, czy coś takiego. Dosłownie, czy już jadłeś, czy nie. แล้ว nie tylko odnosi nas do przeszłości, ale także do teraźniejszości, też do przyszłości możemy użyć แล้ว, bo już możemy użyć do przyszłości. Wyrazu już możemy użyć do, do każdego czasu. Na przykład tutaj mamy ไปแล้ว, idę już, idziemy już, albo idź już, idźcie już. แล้ว, czyli widzicie, że tutaj wyraźnie nie jest to jakiś żaden czas przeszły. No i jeszcze na koniec tutaj parę rzeczy będzie. กำลัง, tak samo możemy użyć do czasu przeszłego, ale tutaj zmieniamy na ตอน, ตอนนี้, czyli teraz zmieniamy na ตอนนั้น, e, czyli w tamtym czasie, wtedy. ตอนนั้น คุณกำลังพักผ่อน. Wtedy odpoczywałeś. Byłeś w stanie odpoczywania, jak gdyby. E, คุณพักผ่อนอยู่ i tak dalej. คุณกำลังพักผ่อนอยู่ Tak samo. To wszystko może się odnosić do czasu przeszłego. Żeby bardziej sprecyzować, użyjemy tutaj ตอนนั้น. Możemy innych oczywiście wyrazów użyć do tego. Tak samo przeczymy ไม่, nie, ไม่, a pytanie będzie ไหม, tak samo jak w czasie teraźniejszym poprzedniej, na poprzedniej lekcji. No i parę jeszcze z ważnych rzeczy. ประเทศไทย znaczy Tajlandia. ประเทศ to jest kraj. ประเทศไทย Tajlandia. ประเทศ Poland, Polska. ประเทศอังกฤษ Anglia. ประเทศจีน Chiny. ประเทศฝรั่งเศส Francja. คุณอยู่ประเทศไทย mieszkasz w Tajlandii. ไหม prawda? คุณอยู่ประเทศ Poland i tak dalej. ประเทศอังกฤษ Też jeśli do, do tych wyrazów dodamy คน. คน oznacza osoba. Osoba, ludzie. คุณเป็น เป็น być. คุณเป็นคนไทย Ty jesteś Tajem. คุณเป็นคนไทยไหม Czy ty jesteś Tajem? คุณไม่เป็นคนไทย Ty nie jesteś Tajem. ไหม Prawda? ไม่ใช่ ใช่ไหม Prawda? I tutaj mamy też คน Poland to jest Polak. คนอังกฤษ Anglik. คนจีน Chińczyk. คนฝรั่งเศส Francuz. Właściwie od ฝรั่งเศส pochodzi słowo farang. Po tajsku farang to jest obcokrajowiec. Trochę ma to pejoratywne znaczenie, no ale często możemy, jak pojedziecie do Tajlandii, to będziecie od razu nazywani tym słowem, farang. Do tych wyrazów też możemy dodać ภาษา jako język, ภาษาไทย język tajski, ผมพูดภาษาไทย ภาษาโปแลนด์ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส i tak dalej. Czyli jak widzicie, w bardzo prosty sposób możemy tworzyć tutaj bardzo dużo nowych wyrazów bez specjalnego wysiłku. Walutą Tajlandii jest baht. ร้อย baht, ร้อย baht to jest sto batów. สองร้อย baht, dwieście batów. I tak dalej. Więc to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i na kolejnej lekcji będzie o czasie przyszłym. Dziękuję bardzo.